Cześć, dzień dobry, Krzysztof Bielak, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie. A dzisiaj pokażę Wam automasaż szyi, jak, wam, jak wykonać samodzielnie taki masaż szyi, kiedy macie jakieś drobne dolegliwości lub chcecie zapobiegać dolegliwościom, aby Wasze tkanki były elastyczne, miękkie i ruchome. No to taki automasaż fantastycznie Was wspomoże. Lecz zanim zacznę, pozwolę sobie na szybką autoreklamę. Jak zwykle zapraszam Was do naszego kameralnego sanatorium na wsi z plantacją polifenoli, z zabiegami, z terapiami, z masażami. Wszystko znajdziecie w opisie filmu, a my startujemy z filmem. Zaczynamy. Obrócę się do Was tyłem, tak żebyście mogli wszystko lepiej widzieć. I zaczynamy od takiej pierwszej prostej techniki, gdzie będziemy kciukami pomału, spokojnie po całej szyi w ten sposób delikatnie wstrząsać tkankami i ruchem takim posuwistym, głaskającym posuwamy się ku górze. Wykonujemy to dziesięć dwadzieścia razy i spokojnie rozluźniamy się. Następnie znowu kciukami przy nasadzie czaszki staramy się rozmasować przyczepy mięśni, czy to mięśni podpotylicznych, czy czworobocznych, części zstępującej. I spokojnie tutaj rozmasowujemy. I tutaj około trzydzieści sekund dajmy sobie czas, spokojnie rozmasujmy te tkanki. Pamiętajcie, że masaż jest tak narzędziem, które wzbogaca Wasz warsztat, ale nie jest on jedyną metodą, którą powinniście się wspomagać, bo po masażu powinna nastąpić także mobilizacja. Przechodzimy do następnej techniki. Takim chwytem szczypcowym staramy się złapać tutaj nasze tkanki, czyli po środku mamy nasz kręgosłup i po bokach kręgosłupa łapiemy nasze tkanki. I tylko łapiemy i staramy się, żeby te tkanki się wyślizgiwały z pomiędzy palców. Tak jak u mnie. Jakbyśmy chcieli je delikatnie przyszczypać. I znowu to jest ruch spokojny, powolny, możecie jeszcze wolniej niż ja to zrobić. I to samo z drugiej strony.
Wyznaczmy sobie ze trzy, cztery, może pięć takich obszarów, w których będziemy się poruszać i zróbmy to i w górę, i w dół. Następnym krokiem, także chwytem szczypcowym, jak damy radę w ten sposób złapać, tylko że pomiędzy cztery palce i nasz kłąb dłoni i spokojnie łapiemy nasz mięsień czworoboczny, część zstępującą i znowu pozwolimy, pozwalamy mu się delikatnie wyślizgać. Możemy to zrobić najlepiej przez materiał bawełniany, wtedy będziemy mieli chwyt dużo lepszy i pomalutku dajemy mu się wyślizgiwać. Zrobimy znowu po trzy, cztery razy. Trzy razy, druga strona. Pamiętajcie, ten automasaż ma wzbogacić wasze techniki o tą samodbałość, o, o tą prewencję. Ten automasaż możecie wykonywać raz na dziesięć dni, czy raz na tydzień i fantastycznie wspomoże Was w tym, żeby zapobiegać jakimś dolegliwościom ze strony odcinka szyjnego kręgosłupa. Przechodzimy do następnej techniki. Znowu chwytem szczypcowym, czyli pomiędzy kciuk a dwa palce, czyli wskazujący serdeczny, będziemy łapać tkanki i je delikatnie łamać. Tak w literę S, gdybyśmy chcieli zrobić takiego węża. Łapiemy, przełamujemy, znowu trzy, cztery obszary sobie wybieramy i kierunek w górę i w dół. I to samo z drugiej strony. Nie ma znaczenia, czy zaczniecie z góry do dołu, czy z dołu do góry. Ważne, żeby tutaj opracować te tkanki. Delikatnie odpocznijmy. Zróbmy ze dwa, trzy, cztery krążenia ramionami. Poruszajmy głową na boki, do przodu i wykonajmy ruchy rotacji. No i przechodzimy do następnej techniki. Znowu starajmy się złapać tutaj nasze tkanki i starajmy się głową skłonić do przodu, czyli zrobić skłon do przodu, zgięcie, wyprost. Potem rotacja i znajdujemy znowu inny obszar, zgięcie, wyprost, rotacja w kierunku przeciwległym. I znowu jeszcze jeden obszar, zgięcie, rotacja i druga strona to samo, czyli znowu wybieram sobie obszar, zgięcie, wyprost, rotacja w kierunku przeciwnym, zgięcie i rotacja. I jeszcze raz jeden obszar, Wyprost i rotacja w kierunku przeciwnym. Zaraz się do Was obrócę, ale zanim się obrócę, chciałbym pokazać Wam, na jakim mięśniu będziemy pracować, na mostkowo-obojczykowo-sutkowym, który tutaj na grafice będziecie widzieli, jak przebiega, czyli przyczepia się do części tutaj obojczykowej i tutaj na wyrostku sutkowatym kości skroniowej. On biegnie w, w poprzek i tutaj z drugiej strony także go widzimy. Zaraz Wam pokazuję na realnych tkankach, jak on wygląda. Realnie on wygląda tak, że on jest tutaj. O właśnie, mam nadzieję, że go widać. I będziemy go delikatnie takim chwytem znowu szczypcowym szczypali. Szczypiemy. Może obrócę się troszeczkę po skosie. Łapiemy. I to samo z drugiej strony. Pamiętajcie, pracujemy tylko na jednej stronie i powierzchniowo, powierzchniowo, nawet gdy złapiemy tylko gdzieś tam tą tkanki skórne, już przez powięzie będziemy delikatnie ciągnąć za, za ten mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, już będziemy pośrednio na niego wpływać. Czyli znowu rozmasujmy zarówno jedną, jak i drugą stronę. I teraz przechodzimy do następnej części. Starajcie się, przełożę mikrofon. I tutaj tak, ściągamy tkanki w dół na części obojczykowej i będziemy delikatnie głową w kierunku przeciwnym, tak żeby te tkanki tutaj wydłużyć, rozciągnąć, żebyście poczuli, jak się rozciągają te tkanki. I wracamy z powrotem. Znowu ściągamy w dół i delikatna rotacja z zadarciem głowy do góry. Ściągamy w dół, zadarcie. To mają być delikatne, spokojne ruchy. Nie robimy tutaj nic na siłę, nie rozdzieramy tych tkanek, tylko staramy się je delikatnie rozciągnąć, elastycznie pracować jak z plasteliną. Czyli znowu ściągamy w dół i zadarcie. No i przechodzimy do następnej części. Kolejną częścią jest mobilizacja, tak jak Wam wspomniałem, bo masaż jest jakby jedną częścią składowej dbałości o naszą szyję, odcinek szyjny i dobrze by było się rozruszać. Lecz jeśli potrzebujecie taki program, no to dajcie w komentarzu znak i hashtag ćwiczenia, to przygotuję dla Was z chęcią taki program. Jeśli będzie wystarczająco komentarzy, no to wtedy pokażę takie ćwiczenia. Fajnie na samym końcu, jeśli nawet zrobicie te krążenia barków w tył, krążenia barków w przód, trzy skłony, rotacje i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcecie ćwiczenia, Zapraszam do komentarzy. Jeśli będzie wystarczająco, to poczynimy taki film. Dzięki wielkie za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Kolejny odcinek z serii Automasaż, który wzbogaca warsztat i możecie wyciągać te, te wstążeczki, kiedy Wy chcecie i we właściwym momencie. Także do następnego razu. Pamiętajcie, inwestujcie we własne zdrowie, a to także możecie zrobić podczas pobytów regeneracyjnych u nas i link znajdziecie w odnośniku do Białego Płotka. Pozdrawiam, hej!